7:30. Banan do ręki i idziemy na trening, na rozgrzewkę na 8.
Teraz chciałbym być znowu w Hiszpanii, bo jak sobie idę do klubu, to jest tak cieplutko, ale z kolei jak gram trening albo mecz, no to wolę być w Polsce, bo jest przyjemnie.
Wczoraj w ogóle mieliśmy bardzo intensywny dzień, dlatego za dużo nie nagrywałem. Janek 12:30 jeszcze był na korcie, grał finał turnieju do lat 14. O 16:10 mieliśmy już samolot z Walencji. Naprawdę wszystko było na styku, ledwo co zdążyliśmy na samolot. No ale wszystko się udało i dzisiaj mamy dzień wolny tutaj w Krakowie, trenujemy. Trochę się musimy zaklimatyzować. Tych kortów Olszy mam wiele wspomnień, wiele oteków grałem, też futuresy. Pamiętam, wygrałem kiedyś seta na futuresie bez straty punktu, ale też punkt ATP, miałem dziką kartę i przegrałem. Też byłem tutaj raz z jedną zawodniczką na Tennis Europe, także no już wielokrotnie byłem na tych kortach z różnymi efektami, ale ogólnie wspominam pozytywnie. Teraz jeszcze przed naszym turniejem rozgrywany jest turniej ITF. Grało pierwszy trening tu na kortach.
Dobrze. Jest tak rzeźko, chłodno, także też się fajnie wstaje tu. Nie to co w Hiszpanii, ale dobrze, dobry, dobry trening był rano, także idziemy do hotelu teraz zjeść śniadanie.
Już jesteśmy po treningu. Janek robi zakortowego, robi wszystkie linie. Janek lubi to robić, zawsze lubił na leśniku. Obejrzeliśmy chwilę finał ITF-a juniorów. Majchrzak przegrał w finale, skreczował, chyba miał jakąś kontuzję. My teraz mamy trening, a Janek trafił na takiego Belga, Dominic Defoe. I w pierwszej Janek ma baja, czyli dzisiaj nie gra, jutro będzie grał właśnie z tym chłopcem o wejście do turnieju głównego. I patrząc tak po drabince, to trafili najgorzej, można powiedzieć. Potem Dominik w zeszłym roku był zaproszony do Grecji na AMG Future Stars. Teraz był na Litwie i wygrał Tennis Europe dwójkę. Wcześniej wygrał dwa turnieje takie ogólnokrajowe, chyba w Belgii i w Holandii. Gdzie ciężko. Spokojnie myślę, że to mógłby być mecz w turnieju głównym w wyższym szczeblu. No ale wyszło jak wyszło. Ja się w sumie cieszę, bo zobaczymy znowu, gdzie jest poziom Janka. Raczej nie będzie lepszy niż Rune Hosten, z którym Janek przegrał w Barcelonie w ćwierćfinale. No ale też spodziewamy się, że będzie przeciwnik bardzo ciężki. Ja Jankowi za dużo o nim nie opowiadałem, tylko właśnie mówiłem, że może być trochę słabszy od Rune, ale no też będzie na pewno ciężko. Także jutro ciężki sprawdzian, a teraz 12, dwie godzinki treningu. Jest gorąco, ale nie tak gorąco jak w Hiszpanii, także damy radę. No i my tak naprawdę przylecieliśmy w piątek, a Janek zaczyna w poniedziałek, także mogliśmy przyjechać później, no ale kto to wiedział. Ale przynajmniej przyjechaliśmy wcześniej i trochę się Janek przyzwyczaił do kortów i warunków.
Uff, co to był za mecz jak na eliminację. 6-4, 7-5 Janek wygrał, ale tamten chłopiec naprawdę bardzo dobrze gra, bardzo dobry forehand, bardzo dobre returny. Największa różnica była przy serwisie, po prostu to decydowało. No mi się podoba, że Janek przez 2 godziny utrzymał poziom. Miał 6-4, 5-2 co prawda i 2-3 gemy trochę się rozluźnił, tamten zaczął grać naprawdę super. Także no nawet jakby Janek ten mecz przegrał, to bym był zadowolony, ale wygrał i jest w turnieju głównym i minus jest taki, że taki mecz to powinien być w turnieju głównym w jakiejś zaawansowanej fazie, a nie, że grają chłopcy na takim poziomie w eliminacjach.
No, bo miałem 5-2 w drugim i zagrał mi w 3 gemach 5 piłek po taśmie. Tam 3 winnery zrobił po taśmie i później jeszcze wygrał dalej punkt, także trochę on też dobrze grał, ale później udało mi się.
Ale wiesz dlaczego? Tak, ale wiesz dlaczego też miał trochę więcej szczęścia wtedy? Bo wtedy on bardziej uderzał, był odważniejszy i te piłki gdzieś tam przechodziły, nie?
Ważnie, no.
No ale w sumie też za dużo, dużo bardziej ty odważny nie mogłeś być, bo on tylko jak miał pierwszą piłkę, to od razu uderzał, nie?
To net.
Albo serwis raz po necie, albo return po necie. No trochę miał szczęścia, no ale pozbierałeś się, nie? Tam potem 3 po 5, chociaż nie było łatwo, nie? Ale zagrałeś mądrze. On miał, wiesz, on bardzo dobrze grał, ale jak miał piłkę na biodro. Ale jak zaczynałeś mu grać wyższym topsem, wiesz, backhand, to on miał tam problem i potem musimy jeszcze poćwiczyć, wiesz, że jak masz taką krótszą drive'a, nie?
Drive'a, no, tak.
Bo parę takich drive'ów zepsułeś. No ale ogólnie ja jestem bardzo zadowolony i jestem z ciebie dumny, wiesz, bo naprawdę mecz był ciężki, nie?
Ja też.
Ale dałeś radę. Jak wrapy tata zrobił?
Dobra.
Robisz sobie?
Tak, robię sobie.
Jeszcze ogóreczki ci tutaj dałem, bo w Hiszpanii tak nie ma, nie? Dobre te ogórki, nie?
Tak.
Janek w pierwszej rundzie trafił na chłopca z Ukrainy. Z tego co widziałem, to jest rok młodszy. Nie grał za wiele w Tennis Europe, też przeszedł eliminację. Na pewno to już nie będzie tak ciężki mecz jak poprzedni, no ale też trzeba do tego podejść właśnie tak, że mecz będzie ciężki, a jak będzie łatwiej, no to super. Ja zawsze staram się Jankowi tak mówić, że by do każdego meczu podchodził, że będzie ciężko, bo czasami się zdarza tak, że podchodzimy do meczu, a będzie łatwo, lekceważymy trochę i potem się trochę komplikuje i są schody i potem jest zdziwienie. Także lepiej podchodzić, że będzie ciężko. 6-1, 6-0 bez większych problemów, chociaż chłopaczek mały i taki loby grał, biegał, wrzucał loby. Janek musiał trochę popracować, do siatki chodzić, skróty grać, jakieś krótkie krosy. Też trochę zrobił niewymuszonych błędów, ale ogólnie dobrze. Teraz idziemy na trening, bo trzeba trochę uporządkować tą grę. No i jutro druga runda prawdopodobnie z Mikołajem Arentem, który jest obecnie drugi w Polsce. Jak się grało z Igorem, bo Igor w ogóle jest mistrzem Polski w deblu.
I tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze gra woleja, różne uderzenia. Tylko dzisiaj mówił, że trochę serwis mu gorzej szedł, ale tak, to naprawdę bardzo dobrze się z nim gra w debla, zwłaszcza że on jest też taki duży, długi, to też dosięga do piłek wszystkich.
Tak, dobrze na siatce gra, nie? Dobre ma woleje.
Mhm, tak.
No, no. A ty jak dobrze serwowałeś, to potem on na siatce fajnie wykańczał akcję, nie?
No i no to on, tak, dobry wolej. No i czasami ja jeszcze się uczę dopiero grać w debla, bo to też nie jest takie łatwe i w niektórych momentach po prostu czasami chcę przeciąć piłkę, a piłka mi leci po linii i też muszę czasami to wyregulować.
No tak, ale też wiesz co, były czasami takie sytuacje, jak Igor zagrał crossa wyrzucającego na równowagę i ty chciałeś przeciąć, a wtedy gość jak był tak mocno wyrzucony, to wiesz, zazwyczaj gra po linii.
No. No tak.
I musisz uważać, jak przecinasz, bo wtedy on może zagrać po linii, nie? Także trzeba pilnować też korytarza deblowego.
No, tak.
Rozumiesz? No ale okej, dobra, idziemy odpoczywać.
Jutro singiel z Mikołajem Arentem i też potem po południu debel. Janek wygrał z Mikołajem Arentem, drugi w Polsce, 6-2, 6-4. Ogólnie nie chciałem tak za bardzo nagrywać tego meczu. Byłem skupiony mocno na tym, jak Janek gra, starałem się go dopingować, ciągle motywować i być bardziej zaangażowany w mecz, a nie gdzieś tam w jakieś nagrywanie. Ale też chyba z szacunku do innych osób, czy też tutaj do osób z Polski, żeby może tak nie pokazywać wszystkiego. A też była ciocia Janka na meczu, ciocia Magda, i też jej trochę tłumaczyłem i tak też nie chciałem nagrywać tego wszystkiego. Że super, Janek zagrał naprawdę bardzo dobry mecz. W pierwszym secie przegrywał 1-2 i Mikołaj grał naprawdę bardzo dobrze, a potem Janek wszedł na wyższy poziom i szybko dosyć wygrał 6-2, zagrał odważniej, a Mikołaj miał jakieś tam wątpliwości, zaczął więcej psuć i zagrał słabiej. A potem w drugim secie też było podobnie, Janek przegrywał 0-1, potem wyszedł na 2-1, potem się trochę cofnął i Mikołaj zaczął grać lepiej, do przodu, odważnie i było 4-2 dla Mikołaja. No i potem Janek znowu zagrał odważniej, z większym takim zdecydowaniem i wygrał 6-4. Bardzo zadowolony jestem z tego, jak Janek grał i trochę pokazał też, jaki jest jego poziom i się zmierzył tutaj z czołówką Polski. No ale to nic jakby, można się chwilę cieszyć, ale zaraz mamy jutro ćwierćfinał. Jak mecz z Mikołajem Arentem?
Bardzo dobrze, jestem się zadowolony, grałem dosyć dobrze, odważnie. Tylko miałem niektóre takie momenty, gdzie trochę słabiej było. No a tak, no to jestem się zadowolony. W drugim secie przegrywałem 4-2, ale później udało mi się wyciągnąć i bardzo zacięty ostatni gem.
W tym ostatnim gemie 3 nety, co?
Trochę tak, 3 nety mi zagrał.
Ci zagrał dwa asy po taśmie i jeden po taśmie i chyba przegrałeś ten punkt, nie?
No, miałem dobre nastawienie, wyciągnąłem.
A jak było, Janek, na deblu? Graliście z Austriakami ćwierćfinał?
Tak.
I jak było?
No, ci Austriacy naprawdę dobrze grali, solidnie zagrali. Na początku to było wyrównane, graliśmy lepiej, szło tak jak po naszej myśli, a później 4-3 mieliśmy tak, a później no trochę gorzej.
Tak, 4-3, prawda? Prowadziliście. I potem trochę gorzej zaczęliście grać, nie?
Tak, obydwoje mieliśmy taki słaby czas, tak, dołek i słabo poszło.
Dołek. No mogliście więcej z nimi ugrać, gdybyście zagrali dobrze, nie?
Więc tak, dobrze, jakbyśmy dobrze zagrali, to by było, to byśmy mogli wygrać, ale no, czasami tak bywa.
No ale nic. No teraz już po treningu jesteśmy, nie? I jutro ćwierćfinał singla. Idziemy odpoczywać. Janek się rozgrzewa, zaraz wchodzimy na kort, pogramy chwilę i 9:30 znowu na tym samym korcie na czwórce. Janek będzie grał ćwierćfinał ze Słowakiem, który wygrał 6-4 w trzecim z takim dosyć dobrym Austriakiem. Spodziewaliśmy się, że to Austriak będzie w ćwierćfinale, ale jednak jest ten Słowak, też jeden lepszy pewnie na Słowacji, jeden z lepszych. Był w ćwierćfinale tak samo jak Janek w Barcelonie na jedynce. No także no grający, także też czeka Janka ciężki mecz.
Brawo. Dzisiaj dziadek odwiedził, wspierał Janka i Janek wygrał 3-6, 6-1, 6-0. W pierwszym secie było bardzo ciężko, tamten chłopiec grał bardzo dobrze, Janek trochę zbyt zachowawczo. Przegrał 6-3, Janek powiedział, że tamten jest od niego lepszy i potem <laughs> Janek już przegrał tylko jednego gema, także drugi, trzeci set bardzo dobrze, tamten też już opadł trochę z sił. No i jutro półfinał. Się gra się ma, Janek. Idziemy teraz na kolację z dziadkiem. Dziadek nas zaprosił do restauracji Pod Nosem, ona chyba się nazywa. I podobno ma gwiazdkę Michelin.
To faktycznie pod nosem <laughs> mamy ją też.
Także no, na bogato i koło Wawelu, także zobaczymy. Trochę będzie odejście od diety, ale postaramy się chociaż zbliżyć się do tej diety, wiesz?
Nie. Będzie nawet przepisowo.
Zamawiając. No, tam chyba zupka kurkowa będzie. Sandacz. No, zobaczymy.
No.
Jak się czujesz przed meczem, Janek?
Dobrze.
Dobrze? Gotowy?
Gotowy.
Gotowy do walki?
Mhm.
Brawo! Brawo, Janek!
Dobrze grałem ogólnie w pierwszym i w drugim secie i byłem zadowolony z tego, jak grałem, bo prowadziłem 6-2, 4-2, 30-0 i od tamtej pory według mnie ten chłopak po prostu ja może zacząłem coś wpychać, a ten chłopak sportową złość miał i zaczął po prostu uderzać i wszystko mu wchodziło, mi grał jakieś winnery, nie wiem, ile on mi winnerów zrobił. Szedł mnie do 5-4, prowadziłem 4-1, a później było 5-4 dla niego i ja zagrałem takie dwa super gemy, gdzie przegrywałem dużo I później po prostu jak najlepiej je wyciągnąłem. Bardzo zacięte punkty. W tiebreaku w drugim secie, no niestety już dałem trochę ciała, trochę mnie odcisk bolał na stopie, bo tam mi się po prostu skóra mi zeszła i trochę mnie bolało. I już tam 3 punkty, to czy tam 4 w tiebreaku, to już odpuściłem, bo po prostu nie mogłem prawie stawać. Później dostałem plaster, już było wszystko dobrze. I w trzecim secie, mimo tego, że drugiego przegrałem, a już miałem wygrany mecz, to w trzecim secie się podniosłem i się postarałem zagrać jak najlepiej, także to na plus.
Pięknie gratuluję. No to wiesz, co mam ci mówić, no grałeś w tenisa, to wiesz, jak trudno w wieku 12 lat wrócić z takiego stanu, tak? Kiedy się ma 6-2, 4-2, 30-0, praktycznie wygrany mecz i nagle gościu zaczyna grać i potem trzeba wrócić, nie? Zwłaszcza w takich warunkach, więc tym bardziej wielki szacun i brawa dla całego waszego teamu.
No, Janek, najważniejszy zamek w Polsce, królowie tam mieszkali. Dzisiaj idziesz na 3-godzinną wycieczkę, żeby się nauczyć historię Polski przed finałem.
Nie, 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 nie ma opcji. Na żadną wycieczkę.
Nie, bo się zmęczysz, musisz odpoczywać po ciężkim meczu, nie?
Tak, nie ma żadnej historii.
Nie ma wycieczki dzisiaj. Janek? Wstajemy. Dzisiaj finał. No niestety, 6-4, 6-4 Janek przegrał. Mecz kompletnie mu nie wyszedł. Grał zbyt zachowawczo, za krótko, za wolno. Chłopiec silniejszy fizycznie i miał 31 winnerów i 34 niewymuszone błędy. Janek miał jeden winner i 16 niewymuszonych. Ogólnie ciężko mu było się przebić, trochę zabrakło jakości w pierwszych uderzeniach. No i grał za wolno, mało po prostu odważnie niestety. Myślał, że tamten chłopiec będzie psuł, a on wcale aż tak dużo nie psuł.
No i potem próbował, ale już było ciężko i no niestety to był jego najgorszy mecz, akurat w finale. No ale ogólnie turniej bardzo pozytywny. Janek z eliminacji przeszedł, wygrał z Defoe, wygrał z Arentem, wygrał z Słowakiem, wygrał z jednym z najlepszych w Czechach, który też wygrywał ze wszystkimi Polakami. Także ogólnie no, turniej bardzo pozytywny. Celem minimum to był taki ćwierćfinał, a oczywiście ja wiedziałem, że Janka stać na wygranie całego turnieju. Mało zabrakło, no ale myślę, że wyciągnie wnioski, nauczy się i będziemy pracowali dalej, żeby być coraz lepszym, żeby się rozwijać. No ale ogólnie wiadomo, ja czuję duży niedosyt, no ale potem wiadomo, jak trochę czasu minie, to też będę szczęśliwy, zadowolony, że dotarł do finału i zagrał serię naprawdę bardzo dobrych meczów.
Drugie miejsce zajął Jan Marceli Lipka.